I'm Still Here to bazujący na faktach dramat nakręcony przez reżysera Waltera Sallesa. Główną rolę w tym filmie gra Fernanda Torres, nominowana za tę rolę do Oscara w kategorii najlepsza aktorka pierwszoplanowa. A oprócz niej na ekranie towarzyszyć jej będą następujący aktorzy, których nazwiska przeczytam, przy czym na pewno przeczytam je źle, bo totalnie nie umiem w brazylijski, portugalski. Selton Mello, Valentina Herszage, Maria Manoella, Bárbara Luz, Gabriela Carneiro de Cunha czy Luiza Kosovski. Brazylia, rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty pierwszy. Kraj coraz bardziej duszony przez wojskową dyktaturę. Matka jest zmuszona na nowo odnaleźć siebie, gdy życie jej rodziny zostaje zniszczone przez akt przemocy. I'm Still Here to jest ostatni film, który musiałam obejrzeć przed tegoroczną galą oscarową, żeby mieć absolutne sto procent, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, jeśli chodzi o wszystkie produkcje nominowane w tym roku. I to jest pierwszy taki raz w historii tego, jak w ogóle śledzę te nagrody, także chociaż nijak się to ma tak naprawdę do filmu samego w sobie, to jest to taki mój osobisty sukces, którym chciałam się pochwalić. Jeszcze pewnie się będę chwalić przy filmiku oscarowym. I I'm Still Here to film o tyle zaskakujący, bo chociaż jest to film międzynarodowy, to dostał w tym roku trzy nominacje do Oscarów. Nie mówię, że to jest coś, co nigdy się nie zdarza, bo myślę, niedaleko trzeba szukać Na Zachodzie bez zmian, czy Parasite, który, które to oba filmy też dostały dużo nominacji i dużo nagród ostatecznie otrzymały. Niemniej jednak wydaje mi się, że w tym roku był taki inny pretendent do miana filmu międzynarodowego, który to zgarnie wszystko i zagrał wszystko. Nie oglądajcie mojej recenzji filmu Emilia Perez, bo jest to bardzo recenzja, z którą się już nie zgadzam i powinnam zrobić do niej update. A jednak większość ludzi była zaskoczona. W tym zaskoczona byłam również ja, bo chociaż wiedziałam, że istnieje taki film jak I'm Still Here, obserwując różne środowiska krytyków Cannes i tego typu historie, to ten film nie jawił mi się nigdy jak coś, co zasługuje na to, żeby dostać nominację do najlepszego filmu, czy nominację dla Fernandy Torres dla najlepszej aktorki. I po obejrzeniu I'm Still Here zasadniczo widzę to. Na pewno dużą rolę w tym wszystkim odegrał fakt, że jest to film bazujący na faktach, na prawdziwej historii rodziny Paiva, którą dotknęła taka, a nie inna przemoc za czasów brazylijskiej dyktatury w latach siedemdziesiątych. I umówmy się, to jest coś, na czym częściej niż nie Akademia Oscarowa zawiesza oko, bo mm, na faktach dramat, dyktatura, uciskają ludzi, jest cierpienie, jest przemoc, tak należy to jakoś nagrodzić jakąś nominacją, to jest ten film ma coś ważnego do przekazania. I nie mówię tego absolutnie ironicznie, bo tak stwierdzam, że filmy takie jak I'm Still Here powinny być dostępne dla szerokiej publiczności, właśnie po to, żeby pokazywać nam różne punkty widzenia, pokazywać nam różne historie i piętnować takie zachowania jak te, które miały miejsce ponad pięćdziesiąt lat temu w Brazylii za rządów dyktatury. Zwłaszcza że chociaż nie wiadomo jak byśmy nie stwierdzali, że jesteśmy cywilizowani, jesteśmy ponad to, to takie przykłady przemocy albo i nawet gorsze przykłady przemocy zdarzają się w dalszym ciągu bardzo szeroko, nawet w tych takich najbardziej cywilizowanych krajach. Przy czym ten film decyduje się na pokazanie tego wszystkiego nie tak jakby od środka, nie od strony partyzantów, nazwijmy ich partyzantami, którzy starają się, działając w podziemiu, przeciwdziałać tej dyktaturze i jest jakaś taka groza, czy coś się stanie, czy coś się wysypie, czy ktoś ich zdradzi, czy ktoś trafi do więzienia za to, że działa w słusznej sprawie. Tylko tutaj obserwujemy to wszystko z perspektywy matki, piątki dzieci, drugiej równorzędnej głowy rodziny Eunice Paivy, której to mąż był zaangażowany w różne działania około partyzanckie, o czym ona sama w tamtym momencie w ogóle nie miała pojęcia. I film ten, skupiając się właśnie na postaci Fernandy Torres, powoduje, że jest to obraz o wiele bardziej intymny, a przy okazji o wiele bardziej, przynajmniej dla mnie, efektywny, bo on pokazuje takie mniej nobliwe, mniej bohaterskie, ryzykanckie podejście w ramach działań tego typu. Przez spory kawał pierwszej połowy tego filmu obserwujemy szczęśliwe życie rodzinne, które nagle w wyniku pewnego, zdawałoby się na początku bardzo losowego wydarzenia, zaczyna się totalnie rozsypywać. I balans całego tego filmu właśnie opiera się na tym takim beztroskim sielskim życiu rodzinnym i tej takiej grozie angażowania się w politykę i tego, jak ta polityka wpływa destrukcyjnie na życie takiej podstawowej jednostki, jaką jest rodzina. I bardzo ciężko, bardzo smutno ogląda się tę pierwszą część filmu, bo właśnie obserwujemy szczęśliwe życie bardzo szczęśliwej, bardzo zdrowej rodziny, które niechybnie w pewnym momencie się posypie i my niestety jako widzowie czekamy w napięciu, w stresie i właśnie ze smutkiem na to, kiedy to wszystko walnie się na ryj. I film ten podszyty jest naprawdę niesamowitym terrorem, bo poza jedną taką sekwencją tak naprawdę nie doświadczamy, w sensie za pośrednictwem bohaterów pokazanych w tym filmie, nie doświadczamy tego terroru tak jakby z pierwszej ręki, tylko cała masa rzeczy to są po prostu informacje, które do naszych bohaterów docierają. I z jednej strony można mieć wrażenie, że tak naprawdę niewiele się tutaj dzieje, bo przemoc ta nie dotyka, z małymi wyjątkami, bezpośrednio tej rodziny, ale tak naprawdę ta przemoc cały czas tam jest, tam gdzieś, z boku, gdzieś dookoła, przez co twórcy tego filmu właśnie kontrastują tą taką sielskość i spokój, piękno codziennego życia z czymś, co jest potworne, przerażające i co w jednym momencie może zdecydować o czyimś byciu lub niebyciu. I jest to też film po części o tym, jak dyktatura łamie takiego prostego człowieka. I jest jedna sekwencja właśnie w samym środku filmu, która mnie absolutnie złamała, chociaż tak naprawdę w swojej konwencji była tylko zasugerowana i nie była to tak naprawdę prawda, ale i tak mnie było strasznie i w tym momencie trochę się rozkleiłam. No i to wszystko, te wszystkie motywy, sposób, w jaki tutaj cała ta narracja jest skonstruowana, opiera się przede wszystkim na tym, co w tym filmie zrobiła Fernanda Torres i absolutnie rozumiem, dlaczego ona dostała nominację do Oscara, bo jest naprawdę przefantastyczna w tym filmie. Ona robi to, co jest jednym z moich ulubionych zabiegów aktorskich w filmach, a mianowicie ona gra osobę, która przez większość czasu udaje, że wszystko jest dobrze, chociaż tak naprawdę dokładnie wiemy i dokładnie widzimy po niej, że nic nie jest dobrze. I taka wielopoziomowość gry aktorskiej jest czymś, co zawsze niesamowicie na mnie oddziałuje, bo to jest nieprawdopodobnie trudne Odgrywać jakieś uczucie, zwłaszcza jeśli to uczucie jest nam totalnie obce, będąc aktorem, ale jeszcze dodatkowo grać tę drugą warstwę, że nie dość, że coś czujemy, to jeszcze próbujemy odgrywać coś zupełnie innego, udając, że wszystko jest w porządku. To jest dla mnie dowód bardzo dużych umiejętności aktorskich, wielkiego kunsztu i Fernanda Torres totalnie to robi i dźwiga to przez cały film, bo jest niezaprzeczalnie główną bohaterką tej opowieści. I zastanawiałam się też nad tytułem tej produkcji i przyznam się, nie mam zielonego pojęcia, dlaczego nie zdecydowano się na przetłumaczenie na język polski tytułu I'm Still Here, jako chociażby nadal tu jestem, wciąż tu jestem. W ogóle trochę nie rozumiem tego takiego nowego trendu w tłumaczeniu, czy też raczej nie tłumaczeniu tytułów. Ale na samym początku, jeszcze zanim obejrzałam ten film, zastanawiałam się, czy tytuł I'm Still Here ma wyrażać nadzieję. Na zasadzie dalej tu jestem, wciąż tu jestem, czekam na tę drugą osobę, na to, żeby coś wreszcie się wyprostowało i było tak, jak powinno być. Ale teraz tak naprawdę patrzę na ten tytuł jako wyraz wyrzutu, że ja wciąż tu jestem, a kogoś w dalszym ciągu nie ma i nigdy go nie będzie. Albo też, że może to być przykład determinacji, mówiąc I'm still here, ja wciąż tu jestem, jako protest skierowany wobec dyktatury i takie pokazanie im środkowego palca, haha, próbowaliście zrobić te wszystkie okropne rzeczy, a ja mimo wszystko nadal tu jestem, a was tutaj nie ma. I nie mam na to jednoznacznej odpowiedzi, ale nie spodziewałam się, że taki zdawałoby się totalnie, absolutnie prosty tytuł skłoni mnie do takiego wielowątkowego rozmyślania i różnego rodzaju interpretacji. Czy jest w tym filmie coś, co mogłoby być lepsze? Osobiście uważam, że film może mógłby być troszeczkę krótszy i ja rozumiem, że ponieważ bazujemy na prawdziwych wydarzeniach i chcemy pokazać jak najpełniejszy obraz tego wszystkiego, to film ma taką długość, jaką ma, ale jednak ma takie wolniejsze momenty, które moim zdaniem nie do końca procentują. Ale tak naprawdę to jest jedyny mój większy zarzut w stosunku do tego filmu, bo tak naprawdę uważam, że I'm Still Here to jest naprawdę dobry film, który pewnie tak naprawdę nie zostanie obejrzany przez całą masę ludzi w naszych kinach, bo myślę, że skoro miał premierę tuż przed Oscarami dwudziestego ósmego lutego, to że mało ludzi, o ile nie są tacy jak ja, że chcą sobie po prostu odhaczyć filmy pod Oscary, niewielu ludzi uda się na niego, a jeśli on nie zostanie nagrodzony być może Oscarami już w niedzielę slash dla nas w poniedziałek, to może niewiele osób zdecyduje się, żeby go ostatecznie obejrzeć, bo hype na niego tak naprawdę po prostu przeminie. Tak ot. A ja uważam, że historia ta jest naprawdę ciekawa. Naturalnie jest w jakiś sposób sztampowa, bo wielokrotnie już w kinematografii sięga się po filmy bazujące na faktach, które opowiadają, jak dyktatura niszczy rodzinę, niszczy ludzi, jaka dyktatura jest zła i tak dalej, i tak Ale nie można tej historii mimo wszystko odmówić mocy, która przede wszystkim skupia się właśnie na bohaterce granej przez Fernandę Torres. Także ode mnie film I'm Still Here to jest takie siedem na dziesięć, które prawie że graniczy z osiem na dziesięć i uważam, że jest to film, po który warto sięgnąć, na który warto się wybrać, żeby spojrzeć na świat innymi oczami, żeby oderwać się na moment od tego naszego rodzimego kina, czy też kina anglojęzycznego, które w przeważającej większości jest dostępne w naszych kinach i nieco tak złamać ten taki standardowy rytm naszego chodzenia do kina na rzecz zobaczenia czegoś zupełnie z innego miejsca na świecie, ukazujący zupełnie inną historię, która teoretycznie jest bardzo nam odległa, bo jakżeż daleko mamy do Brazylii, ale z drugiej strony, biorąc pod uwagę podwaliny dyktatury, to myślę, temat jest uniwersalnie bliski nawet ludziom nam mieszkającym w Europie. Także wybierzcie się na film I'm Still Here. Koniecznie podzielcie się w komentarzach tym, czy waszym zdaniem to jest ten najlepszy film, może nawet nie tyle tego roku, ale czy chociaż jest to najlepszy film z grupy filmów międzynarodowych nominowanych w tym roku do Oscarów. Tak się w sumie zdarzyło, że akurat wszystkie te pięć filmów nominowanych w tym roku w tej kategorii mają swoją recenzję na tym kanale, więc gorąco Was zachęcam, odsyłam Was do recenzji i Nasienia Świętej Figi, i filmu Flow, i Dziewczyny z igłą, bo tak jak mówię, Emilii Perez nie ma sensu oglądać, bo totalnie nie zgadzam się już z tą recenzją, także cóż. A oprócz tego to co, bardzo Wam dziękuję za obejrzenie kolejnej recenzji w moim wykonaniu. Jeśli podoba Wam się to, jak opowiadam o filmach, to gorąco zachęcam do subskrybowania mojego kanału, zostawiania komentarzy, zostawiania lajków. Zostańcie na moim kanale jeszcze chwilę dłużej, obejrzyjcie jeszcze filmik albo dwa, bo jeśli będziecie oglądać moje treści, to YouTube będzie wiedział, że są to treści ciekawe i wartościowe i będzie chętniej je popychał w algorytmie dalej, pokazywał je nowym widzom, więc tym samym pomagacie mi rozwijać ten kanał, za co serdecznie z góry Wam dziękuję. No i co? Do zobaczenia następnym razem.